Jezus mówi o swoich marzeniach. W Ewangelii według świętego Jana, tuż przed swoją męką, w wieczerniku, kiedy Jezus jest z apostołami, mówi o swoich najgłębszych pragnieniach i marzeniach, jakie ma względem przyszłego Kościoła, który właśnie tam, w wieczerniku i w tym doświadczeniu zmartwychwstania, które już jest za chwilę, się rodzi. I Jezus tam mówi o tym, że pragnie, abyśmy stanowili jedno. To jedność ma być tym, co będzie cechowała każdą wspólnotę chrześcijańską. Jedność ma być znakiem wobec świata tego, że Jezus jest pośrodku. I to pragnienie jedności dotyczy zarówno naszych małżeństw, naszych rodzin, jak również wspólnot, w których jesteśmy. A jednocześnie potrzebujemy pamiętać o tym, że mamy nieprzyjaciela, tego, który będzie chciał nas dzielić. Zresztą imię Diabolos po łacinie znaczy ten, który dzieli. Bóg pragnie jedności, Jezus pragnie jedności między nami, ale szatan będzie tym, który będzie starał się nas rozdzielać i tę jedność niszczyć. I być może dlatego tak często zmagamy się w naszych rodzinach, w naszych małżeństwach, w naszych wspólnotach z szemraniem, z jakiegoś rodzaju nieporozumieniami, takimi zdarzeniami, które sprawiają, że w jakimś poczuciu bólu, cierpienia, jakiejś niesprawiedliwości odsuwamy się od siebie wzajemnie. Ale wtedy nieprzyjaciel triumfuje. Będziemy starali się już niebawem, podczas Dnia Skupienia 2 grudnia, poszukać odpowiedzi na pytanie o to, w jaki sposób zachować jedność w naszych rodzinach, małżeństwach, w naszych wspólnotach. W jaki sposób zatroszczyć się o jedność między nami. Co zrobić, abyśmy byli silną wspólnotą, w której Jezus jest prawdziwie pośrodku, tak aby Jego pragnienie, Jego marzenie mogło się realizować. Będzie to czas inspiracji, będzie to czas wspólnego poszukiwania odpowiedzi, będzie to czas potężnej modlitwy, będzie to czas wreszcie doświadczenia braterstwa i wspólnoty, dlatego nie możecie zabraknąć. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. 2 grudnia spotykamy się w Polskim Kościele o godzinie 14. Nasze spotkanie zakończy Eucharystia Wieczorna, więc będzie to czas wspólnego świętowania, będzie to czas wspólnej inspiracji, modlitwy i szukania odpowiedzi na te bardzo ważne pytania. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, mam nadzieję, do zobaczenia. Bóg z Tobą. Zapraszam, Michał Piekara.